Kiedy myślisz o edukacji domowej, to wydaje Ci się trudne, że będzie co? Który przedmiot, jaki egzamin, jaką masz wizję tego, co będzie trudne. Ja dzisiaj w tym filmie chciałabym Ci powiedzieć, co moim zdaniem jest naprawdę trudne w edukacji domowej. Zapraszam. Kiedy przygotowywałam się do bycia mamą w edukacji domowej, to znaczy kiedy myślałam o tym, że być może będziemy mieć edukację domową, to oczywiście to, co wydawało mi się najtrudniejsze, to nie, to nie wydawało mi się, jakie będą egzaminy. Już wtedy pomyślałam sobie, że Boże, ja nie wytrzymam z tymi dziećmi cały czas w domu. Tak było. Natomiast kiedy ktoś się pyta mnie, to zawsze się pytają, jak dajesz radę przygotować ich do egzaminów? Jak sobie to wyobrażasz, żeby uczyć chemii? Jestem po inżynierii chemicznej. Jak sobie wyobrażasz, żeby uczyć czegoś tam, czegoś tam? I każdy, naprawdę nie zdarzyło mi się, żeby ktokolwiek zapytał mnie, jak wytrzymujesz w domu z dziećmi. Tymczasem uważam tak, ja i bardzo wiele moich koleżanek, że najtrudniejszym w edukacji domowej to nie jest to, jakie będą egzaminy, jak będziemy uczyć danego przedmiotu, ponieważ w dwudziestym pierwszym wieku naprawdę, nawet jak się na czymś nie znamy, to jesteśmy w stanie zrobić o wiele więcej nawet niż nauczyciel w szkole, mając dzieci w edukacji domowej. Internet jest pełen wiedzy. Nie trzeba nawet już dzisiaj iść do biblioteki, nikt nie korzysta z encyklopedii. Na wyciągnięcie ręki w tym małym urządzeniu mamy wszystko. Po pandemii na YouTubie jest tyle świetnych materiałów, które oczywiście zawdzięczamy nauczycielom, ale to najczęściej nauczycielom, którzy uczą swojego przedmiotu z pasją, z pomysłami. Oczywiście nie mówiąc o pistacja fizyka czy pistacja chemia, Biedronka na globusie. Każdy znajdzie coś, co, co mu odpowiada, Thrashing Math historii. Naprawdę na YouTubie można przerobić wybranym przez siebie nauczycielem chyba każdy przedmiot. I najmniejszym problemem w edukacji domowej dzisiaj jest to, jak zdobyć wiedzę, jak nauczyć dziecko i gdzie, gdzie znaleźć ciekawe materiały. To jest najmniejszy problem w edukacji domowej. Jesteśmy w edukacji domowej dziewiąty rok, czyli od dziewięciu lat jestem w domu odpowiedzialna za edukację, w największym stopniu też za sprzątanie i karmienie rodziny. <clears throat> Nie wyobrażałam w ogóle sobie siebie w tej roli, będąc młodą studentką, raczej miałam wizję matki Polki pracującej na etacie, robiącej karierę, wracającej do czystego domu z pysznym obiadkiem i oczywiście widziałam się w szpilkach i ołówkowej spódnicy. Ale życie szybko zweryfikowało Moje możliwości łączenia pracy zawodowej z byciem mamą. To znaczy ja sobie zdaję sprawę z tego, że są kobiety, które się w tym świetnie odnajdują i dają radę. Ja nie mam tego daru. Ja w pracy myślałam o dzieciach, w domu myślałam o pracy. <clears throat> I przyszedł taki moment w moim życiu, kiedy musiałam wybrać, bo po prostu nie dawałam już, już rady. I po trzecim dziecku postanowiłam, że nie wracam do pracy. Później pojawiła się opcja właśnie edukacji domowej. I to, co mnie martwiło najbardziej, to to, że nie wytrzymam tyle czasu w domu z dziećmi. Jednakże entuzjazm, entuzjazm edukacji domowej, to, że pojawiły się te rodziny wokół mnie, ja też płynęłam trochę z ich entuzjazmem. Wydawało mi się, że dam radę. No i jak widzicie, dałam jakoś radę, ale musiałam sięgnąć jakiegoś kryzysu, jakiegoś totalnego wyczerpania, takiego już, wiecie, po prostu, że dostawałam do głowy, żeby zrozumieć, że żeby wytrzymać w domu, z domu, żeby wytrzymać w edukacji domowej, żeby w ogóle wytrzymać jako mama w domu z dziećmi, bo też na pewno dotyczy to mam, które mają małe dzieci, dotyczy to mam, które może mają gromadkę dzieci i nawet jeśli starsze idą do szkoły, to one są w domu z młodszymi. Bardzo, bardzo ważną sprawą jest zadbanie o siebie, o swój dobrostan, o swoją psychikę, o swoje zdrowie fizyczne, żeby nie widzieć w tym egoizmu. Nie jest egoizmem to, że chcemy zadbać o swój odpoczynek i nie tylko w postaci snu albo położenia się na kanapie, ale też w postaci wyjścia z domu. E, moja historia jest taka, że w pewnym momencie po prostu czułam się już bardzo, bardzo stęskniona za innymi tematami niż dzieci, pieluchy i edukacja domowa. Ja miałam świetne i mam oczywiście wspaniałe koleżanki w edukacji domowej, ale choćbyśmy sobie postanowiły, że nie <laughs> będziemy mówić o dzieciach i o edukacji domowej, to temat zawsze wracał. A ja bardzo potrzebowałam pójść gdzieś, gdzie nie będę tylko mamą i nie będę edukatorką domową. To nie jest tak, że dla mnie to jest tylko... Myślę, że nie muszę tego tłumaczyć żadnej mamie, która wie, że czasem po prostu chciałaby być też kobietą. Chciałaby być też tą Kasią, Zosią, Agnieszką, która przed dziećmi miała swoje życie, swoje pasje, marzenia, plany. U mnie tak się złożyło, że moja koleżanka zadzwoniła do mnie, że tworzy się grupa pole dance'u i ja się zapisałam, poszłam z nią na pole dance. Ja nie mam do tego drygu, nie mam do tego figury, <laughs> mam dosyć silne ręce. Nie jestem w tym wcale dobra.
Tak uważam, ale, ale generalnie było mi to wtedy bardzo potrzebne, bo ja poszłam tam i ja z tymi dziewczynami rozmawiałam o zajęciach, one opowiadały o swojej pracy, o kosmetykach, o kosmetyczkach, o jakichś filmach. Tam nikt nie miał dzieci w edukacji domowej, więc nawet jeśli gdzieś później wypłynęło to, no to wiecie, a no dobra, ty masz dzieci w edukacji domowej, ale nikt nie wchodził w te tematy jakoś szczegółowo, no bo to ludzi nie interesuje, którzy się tym nie zajmują i tego nie planują. I, i to jest takie miejsce, do którego ja idę odpocząć psychicznie. Ja nie jestem... To nie jest tak, że pole dance jest moją jakąś pasją i ja poświęcam temu swoje życie i <laughs> myślę, że moje koleżanki i, i Kasia, która teraz, z którą teraz mam zajęcia, to rozumie. Ale ja tam idę sobie pośmiać się, pogadać, yy, zrelaksować. Oczywiście moje potrzeby w stosunku, bo to już kilka lat, moje potrzeby w stosunku do tych pierwotnych bardzo się zmieniły. To znaczy ja już mam większe dzieci, zupełnie inny etap, dużo, dużo więcej czasu dla siebie, um, dużo więcej tematów, które robię poza edukacją domową. Ale było mi to wtedy potrzebne. I dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Bo ja pamiętam, że w tamtym momencie, jak się nad tym zastanawiałam, wydaje mi się, że Piotrek miał chyba dwa latka. I dlatego poszłam na te zajęcia, bo one były w soboty do południa. Więc to był taki dzień, kiedy mój mąż mógł zostać z Piotrusiem, nawet to nie było do południa, to było chyba na jedenastą, bo, bo wiedziałam, że w razie czego, żeby mój mąż po nocce już mógł w razie czego się nim zająć. Powiedzmy, że ja go tam kładłam na drzemkę i gdyby, gdyby coś się działo, to on już wstał. Bo mój mąż pracował na zmiany przez ostatnie piętnaście lat, no czternaście. I, i po prostu ja nie byłam w stanie zaplanować sobie żadnych zajęć w ciągu tygodnia i to były jedyne zajęcia, które były w soboty, na które mogłam się zapisać i, i po prostu też potrzebowałam takiego kopa w postaci telefonu koleżanki, która mówi: chodź, idziemy razem, już przestań siedzieć ciągle w tym domu, nie? I ja miałam takie wyrzuty sumienia, że o Boże, ja zostawiam to dwuletnie dziecko, nie żeby z tatą, ale wiecie, i czy ono sobie poradzi, i czy ja w ogóle mogę. I teraz się trochę z tego śmieję, dlatego postanowiłam nagrać ten filmik dla wszystkich mam, które są w domu z małymi dziećmi i, i powiedzieć Wam, że Wasze dzieci będą szczęśliwe, jeżeli Wy będziecie szczęśliwe, a Wy będziecie szczęśliwe, jeżeli zadbacie o siebie. I to nie chodzi mi o to, że teraz każda z Was, nie wiem, każda z nas ma prawo i obowiązek znaleźć dla siebie ileś godzin w tygodniu, bo nasze sytuacje są różne, tak? Zupełnie inną sytuację ma kobieta, która ma w domu dzieci, a jej mąż jest kierowcą i go po prostu nie ma. I nie, że go nie ma dzień, dwa, trzy, tylko czasami go nie ma na przykład tydzień albo dwa. <clears throat> E, ale e, po prostu życie nie jest idealne i życie nie jest e, sprawiedliwe, ani nie mamy wszyscy takiej samej sytuacji. Zupełnie inaczej będzie się relaksować osoba, która ma dużo kasy i ma możliwość, żeby pójść sobie na masaż albo chodzić sobie do spa i chwała jej za to, niech chodzi, nie, nie wyrzucajcie sobie, korzystajcie, po to, po to te pieniążki też są, żeby, żeby je dobrze spożytkować, a relaks jest po prostu nam, mamom, szczególnie potrzebny. I ja dzisiaj chciałam powiedzieć Wam o takich rzeczach, które mi pomogły. Już wspomniałam o tym, że poszłam po prostu do jakiejś grupy, która zajmowała się zupełnie innymi tematami niż ja na co dzień i to było dla mnie uwalniające, ale nie wiem, co będzie uwalniające dla Was. Musicie to sobie przemyśleć. Zauważyłam, że jest taka tendencja i wydaje mi się, że ona jest bardzo fajna. Ja nie umiem się w tym odnaleźć, jakby nie złapałam bakcyla, ale brzmi super, jest takie coś, że ludzie prowadzą dziennik wdzięczności. E, czyli jak mają tę chwilę dla siebie wieczorem, e, to starają się po prostu choćby przez pięć minut e, zapisać sobie, co było dobrego tego dnia, co dobrego się wydarzyło. Może to się wydaje banalne, ale kiedy tak po całym dniu kładziemy się spać i mamy myśli, znowu nie zrobiłam tego, znowu nawaliłam, znowu na niego nakrzyczałam, jestem beznadziejna, lelelelelelele, to się nakręcamy i idziemy spać z tą atmosferą i budzimy się z tą atmosferą i to jest bardzo niekorzystne. Dziennik wdzięczności właśnie ma zrobić to, że sobie zapisujemy, co było dobrego. I mi się nie udaje tego praktykować, bo ja jestem zbyt chaotyczna, zawsze go gdzieś zostawiłam. Ale kiedy kładę się spać, to po modlitwie właśnie staram się zawsze podziękować za to, co było dobre. Nie zapisuję tego, ale dziękuję. A rano, kiedy wstaję, to zawsze dziękuję za to, że wstałam, że było mi dane się obudzić i proszę o, o siły i błogosławieństwo na cały dzień. Jak dzieci były małe i czasami po prostu mnie budziły, to była nawet cała moja modlitwa, bo na tyle byłam w stanie. I, i jakby myślę, że to jest okej, że kończę ten dzień z wdzięcznością i zaczynam z wdzięcznością. I wydaje mi się, że od kiedy zaczęłam to robić, to po prostu bardziej pozytywnie jestem nastawiona do, do każdego nowego dnia, że zasypiam też spokojniejsza. Eee, wczoraj właśnie miałam takie bardzo fajne spotkanie z koleżankami i mówiłyśmy o spacerach i ja jak zawsze wychodzę, to chodzę, nie? Ja nie idę na spacer, ja maszeruję, biegnę na czas, kroki liczę. I ta moja koleżanka mi właśnie powiedziała wczoraj takie fajne słowa, one tak we mnie pracują, że jak ja idę na spacer, to nawet nie biegnę, nie idę szybko, bo całe życie się śpieszymy, ciągle gdzieś biegniemy, mamy podniesione to ciśnienie. I właśnie ktoś jej powiedział i ona to powiedziała mi, że jak idziesz na spacer, to idź powoli. E, może jesteś na etapie, w którym chodzisz na spacery powoli z dziećmi i nie masz takiej potrzeby, ale ja teraz mam dużo dzieci i ciągle biegam. Jedne zajęcia, drugie zajęcia, tam, tam, egzaminy, to, to, dużo się dzieje.
I tak sobie pomyślałam, matko, faktycznie ja nie wiem nawet, co to jest powolny spacer. Ja ciągle gdzieś biegnę, ja ciągle coś robię szybko. I właśnie postanowiłam, że spróbuję nie robić kroków, żeby jak najwięcej ich zrobić, tylko że spróbuję od czasu do czasu, nie obiecuję sobie, że codziennie, bo ja już nie jestem na tyle naiwna, żeby, żeby myśleć, że teraz wprowadzę coś wielkiego, ale że choćby raz w tygodniu pójdę na powolny spacer. Że ja pójdę powoli, ja się podelektuję. Zdarza mi się taki powolny spacer faktycznie, jak idę z Piotrusiem, bo jak się idzie z takim małym szkrabem, to po prostu, wiecie, tam zobaczy żuka, tam biedronkę, tam leci motylek, tu jest fajny kamień, a tam z rzeczki zrzucaliśmy ostatnio patyki i po drugiej stronie mostu ten, sprawdzaliśmy, kto wygrał, czyli patyk był szybszy. Więc to faktycznie zwalnia i jak ostatnio poszłam z nim na taki spacer, to czułam się naprawdę mega zrelaksowana. Więc myślę, że w dzisiejszym czasie bardzo ważne jest, żeby coś spróbować robić powoli. No, ja średnio lubię spacery, ale, ale właśnie może po prostu warto cokolwiek jak robimy, że sobie postanawiam, że dzisiaj na przykład choćby obiad, że zrobię jakąś rzecz powoli, mam czas, to nie mówię, a zrobię szybko czas, a potem posprzątam to, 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 tylko nie wiem, raz w tygodniu zrobię coś powoli, nie będę się śpieszyć. Włączę sobie muzykę i będę sobie to robić wolno. Wydaje mi się, że to może być dla nas takie uwalniające. Mi też pomagało, jak dzieci były małe, jak chodziliśmy do lasu. Przyznaję, że teraz, mimo tego, że chłopcy by chcieli, jest mi bardzo trudno wygospodarować, bo to trzeba mieć dużo czasu na to. I Maksymilian ma dużo nauki i egzaminy i ciągle jakaś szkoła muzyczna. I żałuję, mam nadzieję, że jakoś to, jakoś to po prostu muszę poukładać, żebyśmy mieli jakieś takie jedno dopołudnie wolne, na przykład od rana do dwunastej, żebyśmy mogli po prostu do tego lasu od czasu do czasu pójść. Bardzo mi to pomagało. Ja robiłam naleśniki z dżemem, kocyk brałam, picie i, i z koleżanką szliśmy do lasu z dziećmi. Rozkładałyśmy te kocyki. Ja myślę, że nawet teraz moja koleżanka już pracuje, dzieci jej chodzą do szkoły, ale myślę, że spokojnie mogłabym sobie wziąć książkę, a chłopcy budowali jakieś szałasy. Dzieci w lesie zawsze mają co robić. Aczkolwiek też wiem, że na początku chodziliśmy właśnie z tymi znajomymi i kiedy potem zaczęliśmy chodzić sami, to oni się nie umieli odnaleźć, więc albo musimy znaleźć ekipę, albo chłopcy muszą się nauczyć, jak się odnaleźć w lesie po prostu w swoim towarzystwie tylko. Jedna jeszcze taka rzecz, która mi pomaga, bo ja nie jestem takim typem, jakby to powiedzieć, artystki, takim, ja jestem, wiecie, inżynierem. U mnie w domu wszystko jest praktyczne i przemyślane i ma być użyteczne.
a mniej ładne. Mi oczywiście zachwycają mnie ładne wnętrza i ja absolutnie tego nie podważam i jakby ktoś przyszedł i powiedział: słuchaj, mam nieograniczony budżet, zrobić dziesięć projektów i wybierz sobie, jakbyś chciała, żeby wyglądał Twój dom, to biorę w ciemno. Więc jak ktoś ma ochotę <laughs> zrobić mi remont, a wcześniej dać mi projekt do zatwierdzenia, to piszcie śmiało. Mm, ale czasami moja praktyczność i ten mój taki inżynierski sposób bycia e, i właśnie sprawia, że jest jeszcze większy pośpiech i wszystko takie po, mm, poukładane i od linijki. E, I mi wtedy pomaga, jak sobie od czasu do czasu kupię kwiaty. Brzmi może banalnie, ale faktycznie te kwiaty na stole powodują, że w mojej głowie pojawia się takie slow down. Gdzie się śpieszysz, kobieto? Usiądź, wypij tu kawę, popatrz na te piękne tulipany. Nie wiem, co Was zachwyca, może, może yy, zupełnie coś innego, ale myślę, że fajnie odkryć coś, co, co Cię spowalnia. Co ja jeszcze robię, żeby się zrelaksować? Czytam książki, kryminały, przygodowe, zupełnie niezwiązane z edukacją i z wychowywaniem dzieci. Taką mam teraz potrzebę. Ja mam czas, kiedy czytałam całe mnóstwo książek o wychowywaniu dzieci. Teraz już nie mogę na nie patrzeć. <laughs> Po prostu, no już wiecie, przesyt mam. Tak samo o edukacji domowej. Miałam czas, że czytałam, oglądałam i tak dalej. I w tym temacie jeszcze lubię czasem coś, coś ciekawego poczytać, nie powiem, że nie. No ale jak to są książki na przykład o pierwszym etapie, jak ktoś ciągle pisze albo mówi o klasach jeden trzy, to mnie to już po prostu nie, nie kręci, no bo mam często większe doświadczenie i mnie to po prostu nudzi. Ja już wiem, co się nie sprawdzi. No wiadomo, że to jest trochę tak jakby, jakbym teraz czytała o, o niemowlaku. No nie mam już niemowlaka, tak? No mam jeszcze dzieci w klasach jeden trzy, no ale, no ale już nie czytam, tak? Nie czytałam książek o niemowlaku, jak miałam Piotrka. Już było to moje czwarte dziecko, naprawdę nie potrzebowałam czytać książek o tym, jak się nim zajmować i jak go karmić. Ale chętnie słucham różnych tekstów, znaczy czytam różne teksty i słucham, jeśli się pojawiają, oczywiście wszystko anglojęzyczne, dlatego nie za często to robię, bo mnie to męczy, o, o starszych klasach w edukacji domowej. Tego mi brakuje. Brakuje mi tego w przestrzeni internetu, ale sama wiem teraz, dlaczego tak jest. Po prostu ci, co mają starsze dzieci, to albo już nie żyją tą edukacją domową, bo te dzieci się zajmują tym sobie same i my jesteśmy już tylko transportem na egzaminy i takim przysłowiowym kopem w tyłek, żeby to dziecko zmobilizować, albo nie mamy na to czasu. Bo jeżeli dzieci są trudniejsze, to jak masz dziecko z problemami w klasie siódmej, ósmej, to naprawdę nie masz czasu ani pisać, ani czytać, ani nagrywać. Myślę, że z tego to wynika. Może się mylę, może gdzieś sama ja nie dostrzegam, więc jeśli wiecie, że są jakieś blogi albo filmiki na YouTubie, w których ktoś opowiada o tym, jak uczy dziecko swoje, na przykład w liceum, ale nie tych uczniów, bo to jest zupełnie inna perspektywa, tylko rodziców, to, to dajcie znać.
E, więc czytam książki relaksujące, od tego wyszłam, kryminały przygodowe, e, Cobena strasznie lubię. E, I ktoś powiedział mi kiedyś, że to jest takie uwsteczniające, że to jest takie głupie, takie banalne czytanie. E, no spoko, na pewno bardziej rozwijające niż scrollowanie Instagrama. A dostałam tą wiadomość na Instagramie. A ja po prostu potrzebuję jakiegoś relaksu od czasu do czasu. Potrzebuję poczytać coś, co nie ma na celu mnie, co nie ma na celu mnie koniecznie rozwijać intelektualnie. Mój mózg czasami potrzebuje się odmóżdżyć i uważam, że taka książka jest lepsza niż film. Filmy też bardzo lubię i dużo oglądamy filmów, ale nie jestem specjalistką w tej dziedzinie. E, lubię rozwalanki, lubię akcje. <laughs> Naprawdę mam chyba męski umysł. <clears throat> Sposobów na relaks jest sporo. E, ja to tylko tak opowiadałam trochę, e, bo, bo czasami potrzebujemy pomysłu na to, jak się możemy zrelaksować. E, wiem, że to jest bardzo indywidualne i zapewniam Was, że jak wpiszecie w Google'a metody relaksu, albo jak się zrelaksować, kiedy jesteś mamą. Ja tam nawet czytałam <clears throat> wyjdź na pięć minut, choćby wynieść śmieci na przykład. Tak, no okej, nie? Jakby e, faktycznie może być tak, że <laughs> to jest taki żart, ale faktycznie tak jest. Słuchajcie, jak urodzicie dziecko i jesteście cały czas przy tej piersi z tym dzieckiem i czujecie się takie po prostu, że nawet wyjść z domu nie możecie, no to ja pamiętam tą euforię, kiedy pierwszy raz pojechałam sama na zakupy do Biedronki. I to dużo osób pisze, tak? Jedziesz sama na zakupy i to wyjście na te pół godziny, trzydzieści minut, kiedy jestem sama ze sobą, jest mega uwalniające. I my musimy na ten etap, w którym jesteśmy, <clears throat> znaleźć to, co jest dla nas uwalniające. I e, musimy się wyzbyć, mi się wydaje, że to jest takie polskie, że my jesteśmy takie matki polskie, ja tak się zajadę, ja tak się poświęcę, ja tak z siebie zrezygnuję, cała się po prostu dam rozerwać tym dzieciom, dosłownie, nie dosłownie oczywiście, tylko w cudzysłowiu, i tak wszystko dla nich zrobię i z wszystkiego zrezygnuję, bo ja jestem taka, a w środku po prostu taka gula, taka gula, takie, takie rozdwojenie, taka złość. Ile razy jest tak, że my się tak poświęcamy, poświęcamy, potem tak wybuchamy na te dzieci, nie? Albo na tego męża biednego, Bogu ducha winnego, e, który po prostu przyszedł z pracy, a my po prostu tak cały dzień, tak wbrew sobie e, robimy te rzeczy, tylko dla wszystkich, a ja posprzątam i ugotuję, już ledwo zipię, ale żeby on przyszedł, to ja ugotuję i wysprzątam, żeby on przyszedł do tego czystego domu z tym dobrym obiadem i witam go taką psz, rozwalanką, jaka jestem sfrustrowana i zmęczona, nie? I ja pamiętam, jak moja koleżanka mi na to zwracała uwagę, że powinnam bardziej zadbać o siebie. Ja bardzo e, chciałam jej wtedy posłuchać, ale naprawdę nie widziałam perspektywy, jak to zrobić. Wydaje mi się, że też byłam mało asertywna, za bardzo też nie chciałam obciążać tego mojego męża. E, czasami może przesadzałam, też nie umiałam prosić o pomoc. E, Więc e, chciałam powiedzieć, że naprawdę bardzo ważne jest to i wydaje mi się, może teraz będę trochę szalona, ale wydaje mi się, że ważniejsze od kolejnych zajęć kung fu, jiu-jitsu, jogi, basenu, piątego języka dla waszego dziecka jest to, żeby powiedzieć sobie, nie, no za dużo tego, wyluzuj, nie? Ty posiedź w domu, choćbyś miał przez pół godziny to dziecko jak zobaczy bajkę, to świat się nie zawali, nie? I, i warto zadbać o siebie, bo jak dam temu dziecku te pół godziny, żeby ono tą bajkę zobaczyło z taką świadomością, dobra, mamy pół godziny, a ja teraz mam pół godziny dla siebie, będę czytać książkę, która mnie relaksuje, która nie jest o tobie, nie jest o życiu, bo no chyba, że was to relaksuje, nawet jak czytacie o wychowaniu, to jak najbardziej, nie? I za te pół godziny ja mam siłę, żeby powiedzieć, dobra, koniec bajki, przyciskam czerwony przycisk, nie obchodzi mnie, że ono się tam drze, bo ja mam pomysł, co z nim zrobić. A nie na takiej zasadzie, że jadę, jadę, jadę i po prostu padam i już włączam to, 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 tą bajkę taka wykończona i, i, i po prostu przysypiam na trzy godziny, a to dziecko trzy godziny przed tym telewizorem, nie? Warto zadbać o siebie, warto zadbać o, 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 o swój taki i stan fizyczny, i psychiczny, bo yy, jakby nie wydaje mi się, że, bo czasami tak jest, że ktoś mówi, że a, bo siedzisz cały czas w domu, to wariujesz. Nie wydaje mi się, żeby problemem było to, że ja jestem w domu na przykład i mam mało kontaktu z dorosłymi osobami, bo nie mam potrzeby kontaktów takich o niczym, nie? Jakby nie brakuje mi takiej gadki szmatki, jak w pracy była na przykład. Oczywiście fajnie, bo poznałam swoją przyjaciółkę Basię w pracy i z nią mi się mega gadało, ale nie zawsze tak było, tak? Czasami byłam w pracy, której gadka była po prostu o pierdołach, o, o, no było to takim marnowaniem czasu, powiedzmy, tak? Że, że gadamy o dupie Marynie i jakby tych rozmów nie było, to nic by w moim życiu się nie zmieniło. Więc nie brakuje mi tego, nie? Wcale mi nie brakuje tego stresu wynikającego z pracy, z tego, że za chwilę mnie szef opieprzy, albo że nie postawiłam kropki na końcu zdania w jakimś pliku. Nie, no nie brakuje mi tego. I nie jest wcale tak, że potrzebuję wyjść do dorosłych ludzi. Natomiast wydaje mi się, że warto mieć jakąś taką swoją grupę, z którą można po prostu twórczo porozmawiać, nie? Ja wczoraj byłam na tej kawie z koleżankami, co Wam mówiłam. I jedna to jest moja koleżanka z edukacji domowej i druga w sumie też. E, to było wyjście z Agatą Głażewską, która napisała książkę e, Edukacja domowa jako styl życia i z taką Anią, która zresztą nas poznała. E, posiedziałyśmy niecałe dwie godziny na kawie, ale ja wróciłam taka naładowana, tyle fajnych tematów poruszyłyśmy i o duchowości, i o rozwoju i tak dalej. I wydaje mi się, że warto iść po prostu poszukać takich e, znajomości, które są dla Was takim, taką, takim, e, że Was ładują, nie? Że na przykład e, nawet jeśli to będzie wyjście na spacer z koleżanką, która ma dzieci i te dzieci biegają i idziecie po prostu e, po łące czy po leśnej drodze i te dzieci gdzieś tam sobie gadają, to to Was tak naładuje.
A jeżeli będziecie takie gadanie dla gadania, no to będziecie bardziej po prostu zmęczeni. Naprawdę można dostać do głowy, jak się jest tyle czasu z dziećmi. No po prostu e, to jest wykańczające. I dla naprawdę warto sobie uświadomić, że mamy prawo też zadbać o siebie, e, żeby postarać się po prostu znaleźć ten czas bez wyrzutów sumienia. Myślę, że to pokolenie, które teraz wchodzi w edukację domową, już ma z tym dużo mniejszy problem niż moje pokolenie, ale pewnie jeszcze wiele z Was ma wyrzuty sumienia, jak wychodzi z domu. Wydaje Wam się, że powinnyśmy mieć zawsze czysto, wszystko porobione. Też nie chodzi mi o to, żeby popadać w taką skrajność, czyli bałagan, taki unschooling i jedzenie z paczki, nie? Wydaje mi się, że jakby trzeba znaleźć w tym złoty środek. Ja Wam kiedyś mówiłam, że ja stosuję tą metodę Fly Lady. Stosuję ją bardziej lub mniej dokładnie. Teraz wróciłam do bardziej. To jest na moim blogu do pobrania, ale nie są idealne. Niech sobie każdy zrobi może pod siebie, to zawsze będzie najlepsze. Jakąś poranną rutynę. Mam tutaj ścielenie łóżka, ubrać się dwie minuty, posprzątać łazienkę, włączyć pranie albo suszenie, jeżeli włączyłam pranie na noc, opróżnić zmywarkę. Po południu mam to jedno miejsce, które ja nazywam hotspot, czyli komoda, gdzie się wszystko gromadzi. Poświęcić piętnaście minut na sprzątanie strefy, którą opowiadam o Fly Lady, i poskładać prania, wieczorem przygotować pranie, wyczyścić zlew, włączyć zmywarkę i pilnować, żeby iść spać. No to są banalne rzeczy, ale jakoś tam układają to wszystko. I, i ja lubię mieć posprzątane i ja lubię mieć dobry obiad, taki zdrowy i wartościowy. E, natomiast staram się, żeby to, żeby to nie było kosztem mojego zdrowia i żeby to nie było kosztem e, mojego zdrowia psychicznego. E, zachęcam Was bardzo do tego, żeby o siebie dbać, żeby znajdować dla siebie czas, żeby robić to bez wyrzutów sumienia, bo to jest dla mnie, jakby to jest dla mnie takim najistotniejszym elementem tego filmu. Ja chcę Wam powiedzieć, że macie prawo i obowiązek, przy czym naciskam akcent na obowiązek dbać o siebie, dbać o stan swojej psychiki, o, o poziom swojego szczęścia, ponieważ zdrowa mama fizycznie, mama szczęśliwa, mama zaspokojona psychicznie, fizycznie w każdym aspekcie potrzeb ludzkich, to mama, która jest najlepszą wersją siebie i jest najlepszą mamą. I lepiej powiedzieć swojemu dziecku: nie, ja teraz nie będę się z tobą bawić, bo ja mam teraz czas tylko dla siebie. I odpocząć i potem mieć siłę na tę zabawę, niż robić to wbrew sobie i wybuchnąć. Więc nie tylko naszym prawem, ale takim obowiązkiem <clears throat> jest dbanie o siebie, odpoczywanie i powinnyśmy to robić bez wyrzutów sumienia. Do tego dzisiaj zachęcam i mam do Was wielką prośbę, ponieważ ja powiedziałam, tych pomysłów na odpoczywanie jest całe mnóstwo. Ja powiedziałam takie podstawowe, które u mnie się sprawdziły, bo ja jestem jaka jestem, mam jakieś swoje, e, mam jakieś swoje doświadczenia, coś mi tam w życiu sprawiło, że tak, a nie inaczej odpoczęłam i tam, a nie gdzie indziej chodzę na zajęcia i tak dalej. Natomiast może Wy macie jakieś swoje metody i jakieś swoje sposoby, którymi chcecie się podzielić. Może mnie zainspirujecie, może zainspirujecie kogoś innego. E, bardzo Was proszę, podzielcie się o tym, tym, jak odpoczywacie, co Was relaksuje. E, I jeśli możecie, to napiszcie proszę, ile macie dzieci i w jakim wieku, bo to będzie też takie umacniające dla osób, które to czytają, tak? Bo na przykład jak ktoś powie, ja trzy razy w tygodniu wchodzę na siłkę e, i nie napiszę, że mam dzieci dwoje lat piętnaście i trzynaście, to jak przeczyta to mama piątki dzieci w wieku sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden, to powie, Boże, no ja w życiu nie odpocznę, tak? Wiecie, o co mi chodzi. Podzielcie się proszę tymi doświadczeniami, ja naprawdę jestem mega ciekawa i mam nadzieję, że będzie to dla mnie taki powiew świeżości i nowych pomysłów i też wprowadzę coś w życie. Dzięki bardzo za wysłuchanie, jeśli ktoś dotrwał do końca. <laughs> Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, a w następnym filmiku będzie prawdopodobnie o wychowaniu. I będzie w ogóle więcej gości na moim kanale, tak jak obiecałam. Także czekajcie na kolejne filmiki. A no i jeszcze przepraszam, że była ta przerwa, ale jak wiecie z Instagrama, jeśli nie obserwujecie albo nie wiecie, totalnie rozłożyła mnie angina, więc wszystko, wszystko się po prostu poprzesuwało. No trudno, takie jest życie. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, pa pa!